Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jacob i jak widzicie, jesteśmy w nowym miejscu zaczynania. Tak, więc tak, w dzisiejszym odcinku będziemy prasować nasze siano i przy okazji musimy je owinąć, tak, folią, także zaczynamy. Tą 85 pojedziemy sobie. Po prasę, dobra, podczepiamy. No i dobra. Dzisiaj mamy wtoreczek. Lecimy. W następnym odcinku w sumie to się dowiecie. Nie będę mówił. Ale jak widzicie, już nam tutaj ładnie rośnie. No, w poprzednim odcinku grabiliśmy. Więc dzisiaj... O matulu. Dobra, lecimy. Może będzie powoli, ale zapomniałem o tym, że on z tą prasą tą 5 jedzie. Wiecie co? Z racji tego, że to mały fail, to zamienię ciągniki. Ale to tak szybciutko. Staram się jak najszybciej dojechać tam. Znaczy ten ciągnik od razu podepnę pod owijarkę. A tamten wezmę, może będzie jechał odrobinkę szybciej. Przepraszam od razu za fail na początku. Zapomniałem o tym. Kogut, spadaj. Cóż, 30 subów. Nice, dzięki. Już to mówiłem w poprzednim odcinku, ale nadal chcę wam podziękować za te 30 subów, bo no to jest jednak dla mnie coś, tak? Już wiem, że nie jestem tak, znaczy w sensie, że O matko, już się pogubiłem, przepraszam bardzo. Dużo to dla mnie znaczy, bo w krótkim czasie wbiłem te 30 subskrypcji. To był tydzień, można by powiedzieć. Także to jest bardzo mało. Znaczy, bardzo mało czasu oczywiście. Dobra, jesteśmy na polu. I zaraz będę gadał. No i tak, już mi się tematy skończyły. Dobra, mamy pierwszą belę. Rozładowujemy, lecimy. Dobra. Lecimy. Dzisiaj nie będę zwoził, bo mało mam czasu na odcinek. Zaraz lecę. Naprawdę to ja nagrywam to w poniedziałek, ale właśnie nagrywam to, bo zaraz lecę. Renderuję to jak wrócę. O, już trochę belka. Renderuję to jak wrócę i gdzieś tak o pierwszej w nocy wam to wrzucę. Dobra, lecimy. Nie wiem, bo jak zdążę, to tylko sprasuję. Znaczy jak nie zdążę, to tylko sprasuję. Ale ewentualnie będzie ciątko. Małe cięcie. Oczywiście nie budżetowe. Chociaż jak widzicie, mi już trochę hajsu było.
Ile mamy belek? Tam jest 0, 3. Nawet, nawet. W miarę, o tak powiem. Wiecie, to potem słomę będzie łatwiej belować, jak tutaj zapełnię. Przecież wiecie, słomy potrzebuję trochę więcej niż siana. Dobra. Koniec. 3 belki. Wiecie, jak na pierwszy pokos to nie jest za dobrze. Ale nie spodziewałem się z tego pola jakoś dużo bel. Zobaczymy, jak będzie ze słomą, nie? Dobra. Trochę głośniej mówię, bo wcześniejsze odcinki nagrywałem w nocy i nie miałem zbytnio czasu. Znaczy, musiałem trochę ciszej mówić, bo no wiadomo z jakich przyczyn. Nie będę się darł, jak rodzice. Znaczy nie będę głośno mówił, jak rodzice śpią. Ale nie jest zbyt miłe. Oni się nie drą, jak ja śpię. Dobra, lecimy z owijaniem. Okej, ja będę musiał sobie najpierw ogarnąć F1. F1, dobra. Dobra, lecimy. Krówki są. Już dobrze, bo już pokupywałem pierwsze. A, już nic nie trzeba robić, już jest. Dobra, to jest automat. Ludzie. Podjadę sobie tam.
W jednym miejscu jak rozładuję, będzie dobrze. Dobra. Rozładowujemy. I lecimy po kolejną belę, już ostatnią. O trzy belki to wam szczerze powiem, że no najgorzej nie jest i najlepiej też nie. O tak wam powiem. No, oczywiście wiecie, mogło być lepiej 100 razy. Ale cofniemy. Dobra. No i czekamy, aż tam się wszystko. Dobra, rozładowujemy belę. Niefortunnie mi się Nie tak jak chciałem. Pani stoi. Dobra. Lecimy. Wracamy do domu. No i prawdopodobnie to będzie końcówka tego odcinka. Tak wiem, teraz będę robił trochę więcej na odcinkach niż tylko po jednej rzeczy, bo stwierdziłem, że seria będzie za długo trwała, jak będą takie pojedyncze. To ja już nie chcę, żeby wam się znudziło za szybko. Jedna seria o... Tutaj mam boksy na te bele, prawdopodobnie te bele będą tutaj siedziały. No i dobra. Tankować nie musimy. Chociaż jak widzicie, te ciągniki palą bardzo dużo. Jeszcze tylko tego wstawimy. Także jedziemy.
Nie włączyłem konsoli okienka, ale dobra. Nie, to automatycznie mi się wyłącza, także nie z mojej winy, także nie tutaj, nie tutaj, nie. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, możecie zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę, napisać komentarz. I co? Myślę, że to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Cześć, pozdrawiam.